Jeżeli chcecie umieć nakładać bronzer tak, aby nie wyglądał jak brązowe czy pomarańczowe placki na policzkach, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka na moim kanale. Witam Was serdecznie, mam na imię Sylwia i dzisiaj pokażę Wam idealny sposób na aplikację bronzera. Zapraszam do oglądania. I zrobimy sobie taki myk, że na tym policzku zrobię to nieprawidłowo, a na tym policzku z moim magicznym trikiem, który, prawda, uratuje Wasze życie i sprawi, że będzie Wam jak w niebie. Okej, zaczynamy. To, co jest największym błędem według mnie w nakładaniu bronzera, jest to, że zaczynamy go nakładać w zasadzie od samej nasady włosów, czyli od tego miejsca. Dlaczego jest to błąd? Ponieważ jeśli sobie wymacamy naszą kość policzkową, bo właśnie tą kość bronzer ma podkreślać, to okazuje się, że ona wcale, te zapadnięcie tej kości policzkowej nie ciągnie się aż nam tam do czoła. Do czoła? Musimy sobie wymacać, gdzie ta kość policzkowa jest. I jeżeli ją sobie wymacamy paluchem, to okazuje się, że ona w tym miejscu jest, ale tutaj jest coś innego. Sami spróbujcie, sami sprawdźcie, o co chodzi. I według mnie, jeżeli nakładamy bronzer od tego miejsca i ciągniemy go do środka twarzy, będzie to wyglądało nienaturalnie, ponieważ ten cień naturalnie w przyrodzie nie występuje, ponieważ tutaj nie ma tej kości już policzkowej, tutaj już są zawiasy. Okej, robię to niepoprawnie, nakładam sobie bronzer od samej tutaj nasady włosów. Drugim błędem jest oczywiście to, że robimy to za intensywnie, bo jak tutaj nie stworzyć efektu placka na twarzy, skoro jest to bardzo ciemny punkt, tak? Mamy tutaj jasną twarz, bardzo często rozświetlamy sobie, co ja z tym fakiem, bardzo często rozświetlamy sobie środek twarzy, a tutaj nam powstaje taka ciemna, ciemna plama. I trzecim błędem według mnie jest to, że nakładamy bronzer taką równomiernym kształtem, jeśli dobrze to ujmuję. Chodzi mi o to, że bronzer powinien nam się w pewnym momencie zaczynać, powstawać i się kończyć, tak? Czyli on powinien być mniej więcej w centralnej części najciemniejszy, a jeżeli nakładamy bronzer w ten sposób, no to nam się robi w zasadzie owalna plama, prawda? Teraz na drugiej części twarzy zrobię to tak, jak ja lubię najbardziej konturować. Używam troszkę mniejszego pędzelka. Ten jeszcze sobie użyję, być może sobie gdzieś tam doblenduję jeszcze całość, ale to od czego zaczynam? Czyli niwelujemy pierwszy błąd, zaczynanie od nasady. Wygrzebujemy sobie mniej więcej tą kość. Słuchaj, to nie musi być idealnie, ale żebyśmy wiedzieli, że nie zaczyna się bronzer nam tu, tylko mniej więcej tu.
Widzicie? Oczywiście to zaraz będę blendować jeszcze, ale mniej więcej w takiej szerokości i w takim odstępie ten bronzer powinien się nam zaczynać. Druga sprawa, oczywiście uważamy z intensywnością, więc ja mocno dobrze otrzepanym pędzelkiem sobie to będę teraz rozcierać. I rozcieram sobie to w ten sposób, przede wszystkim zawsze do góry, nie do dołu, żeby jeszcze nie obniżać nam twarzy, mamy mieć efekt liftingu, a nie osuwy. I fajnie jest sobie modulować tą intensywność, tak żeby to do dołu już był ten naprawdę bardzo delikatny ruch, to samo do góry, żeby zniwelować ten efekt takiego owalu. I jeszcze takim mini tryczkiem na perfekcyjne wykończenie tego konturowania jest użycie naszego pędzla bądź gąbeczki, którą nakładałyśmy wcześniej podkład, żeby delikatnie omieść tym pędzlem kontury. One wtedy nam pięknie się zleją z całością i mamy kontur, słuchajcie, jak z żurnala. O jeszcze takim ważnym fakcie, ponieważ jak konturujemy twarz, to my konturujemy ją zawsze gdzieś tam patrząc z przodu, tak? Ta twarz wydaje się faktycznie szczuplejsza. Nawet przy tym bardzo takim intensywnym konturowaniu, ona się wydaje tutaj nam taka zacieniona i faktycznie taka szczuplejsza. Natomiast musimy pamiętać o tym, że my nie jesteśmy płaską kartką i ludzie, którzy z nami obcują, widzą nas z każdej perspektywy. I na przykład tak jak z tej perspektywy, powiedzmy tu jeszcze w tym ładnym oświetleniu takim studyjnym, ta twarz wygląda całkiem fajnie, ale już z boku, niestety, ale no nie ma to się nijak, to tak jakbym zrobiła sobie, kurde, brązową plamę na nosie. Bo to się ma nijak po prostu do rzeczywistości, no o to mi chodziło, nie wiem czemu to zrobiłam. <laughs> Dobra, w każdym razie tak, nie robimy sobie takiego czegoś ani na nosie, ani na policzku, ale na pewno możemy sobie zrobić takie konturowanie, które będzie wyglądało zarówno dobrze z boku, tak jak tutaj się ładnie prezentuje, naprawdę jest ta kość policzkowa ładnie tutaj wydobyta, ale z boku również nie ma takiego kontrastu, nie ma takiej wielkiej, jakiejś obrzydliwej plamy i wygląda to po prostu smacznie. Także moi drodzy, ja z moim czerwonym nosem pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że filmik Wam się przydał. Spróbujcie tą technikę u siebie i dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy się u Was sprawdziła, czy nie. Żegnam Was serdecznie, pozdrawiam, buziaki, pa pa!